I'm looking for Cassandra.
Cześć, z tej strony Dodo. Po raz piąty wcielamy się w rolę Shanka i od początku muszę już uważać, bo walka zaczyna się tutaj od pierwszych sekund gry. Eee, no i co? I pokonaliśmy rzeźnika i dalej wędrujemy sobie mm, po świecie gry. Teraz musimy znaleźć Cassandrę i <laughs> prawdopodobnie będziemy musieli się z nią zmierzyć, bo cóż innego nasz bohater mógłby w tej grze zrobić, no nie oszukujmy się. Jedyne co on umie, to walczyć, rzucać granatami. Akurat nie trafiłem.
The rumor mill got it right this time. You are alive.
No. I życia mamy zdecydowanie za mało, a Jimmy, który jest tutaj zdecydowanie największy z tych kolesi, co nam się tutaj pojawili, nie ma zamiaru umrzeć na razie. I nie chce nam buteleczki ofiarować. Proszę bardzo, mamy buteleczkę i możemy walczyć dalej. A Ramon też już wyzionął z ducha, także biegniemy sobie dalej. O, buteleczka druga. No i teraz to... No kurczę, trzy buteleczki. Ależ nas ci twórcy rozpieszczają. Mam nadzieję, że nie jest to wynikiem... No właśnie, jakiegoś tutaj... Boże, dwóch kolesi, jeden ma jeszcze tarczę. I co? I ja mam oczywiście kombinować, jak sobie z nim poradzić. O Boże. Skacz, Shanki. A przecież ja uniki mogę robić, kurczę. Zapomniałem. Pach. Dobra, tylko że na pewno jakoś inaczej można tego kolesia też pokonać bez korzystania z granatów. A teraz tak patrzę, on ma shotguna w ogóle. Mm, no właśnie. Także potraktujmy to może jako swoistą rozgrzewkę. O, a teraz już postaram się dać z siebie wszystko, aczkolwiek e, różnie bywa z tym dawaniem z siebie wszystkiego. Mam nadzieję, że weźmiecie to pod uwagę. Taką małą poprawkę na, na dawanie z siebie wszystkiego. Kurczę, no. Co jest? No. Ależ to ciężkie jest, kurczę. Ale czego się nie robi dla przejścia tej gry. Bo mówię, już kiedyś robiłem podejście, ale tutaj nie doszedłem, także mam nadzieję, że... O, dobra. Że nie stanie się tak, że nagle po prostu mi się odechce kontynuować tego. Chciałbym tą grę przejść. Dobra, pipes. Udało się. Upuścił flaszeczkę i miejmy nadzieję, że będzie tutaj checkpoint. <laughs> Kolejna. Żeby tylko nie wyskoczyło teraz takich dwóch.
Saving, okej. Okej. Kolejna butelka, tylko nam się wygasiło.
Let me take a look at you. Seven years, and you still look good. That night ruined my life. So that's the little whore? You may have been the one to cut me, but it was Cesar who tossed me aside as if I were dirt. But I know you're here for only one reason. So let's get this over with.
No, na początku Kasan... No nie, czemu ja to wypiłem? Powiedziała, że po siedmiu latach nasz Shank wciąż wygląda dobrze, a później okazało się, że mają oni jakiś zatarg z przeszłości, który prawdopodobnie teraz będą chcieli rozwiązać. Jezu. O... To co, na pewno trzeba znaleźć na nią jakiś patent. No, chodź tutaj. Ciach, ciach, ciach. No, ale nie ma tutaj jakiegoś takiego e, patentu, który pozwala zjechać jej połowę życia jedną akcją, bo tak w sumie było do tej pory w tych bossach. Że z ka każdym można sobie było poradzić jakoś w jakiś taki sposób właśnie. <laughs> Może po prostu zastrzelimy. Ciekawe, ile ołowiu jest w, sta w stanie przyjąć. Ło, ale kurczę, ona jest mocna. A tak naprawdę nie ma tutaj nic jakiegoś takiego, no właśnie takiego patentu, który pozwoliłby ją zjechać szybko. O, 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 coś, coś, coś było. Co, tylko co to był za klawisz? U- uwielbiam w ogóle te oznaczenia graficzne tutaj. Bo, bo nie wiem tak naprawdę, które co oznacza. Poza tym, że jestem w stanie rozpoznać, zdaje się, klawisz szybkiego ataku, czyli to, co mam ustawione pod kwadratem. O, nie, to chyba, to może był klawisz chwytu. Tak mi się teraz wydaje, tylko że nasz, nasz Shanki wyzionął ducha, więc... I co, znowu będziemy musieli oglądać cutscenkę?
Let me take...
Tak, zatem sobie ją pominiemy. Ależ pięknie zaczęliśmy tą walkę. <laughs> Powinni się tak zła- złapać w locie. Nie, to, to nie był klawisz chwytu. Kurczę. No tak, nie, to musiał być klawisz chwytu, bo kla- klawisz szybkiego ataku to jest ten nożyk na buteleczkach. A tak to... Nie, ja jeśli chodzi o tą grę, to... Mówię, bardzo bym chciał ją... To był klawisz chwytu, na bank. Bardzo bym chciał ją przejść, ale bra- brakuje mi do tego talentu trochę. I no, robię co mogę jednak.
No, Cassandro. O dobra, trzy razy ją uderzyliśmy, dostaliśmy combo. Ciach. No i co, no przecież nacisnąłem ten... Nie, nie nacisnąłem tego klawisza, dobra. Znowu nie ten klawisz, mylą mi się klawisze. O, teraz zamiast chwyt nacisnąłem unik. A jak chcę nacisnąć unik, to naciskam chwyt. No. No, jeszcze raz, jeszcze raz proszę, żeby mi gra umożliwiła naciśnięcie klawisza odpowiedzialnego za chwyt. No chyba się nie doczekam. O, no. Kurczę pieczone. A myślałem, że znowu będzie taki fajny odcinek, nagram sobie, jak rozgramiam tabuny przeciwników, a tymczasem gra tak naprawdę od razu wyskakuje z bossem. No i na, nacisnąłem i nic w związku z tym nie wyszło. Tak w ogóle nie mam już życia znowu. Hold block and press left or right to dodge. A blok mamy pod czym? Pod tym. No to co, to tyle to ja wiem. Także ta gra jakoś na razie specjalnie nic dobrego mi nie powiedziała.
Let me take...
No i nacisnąłem ten klawisz przecież, no. W czym jest problem? Bo ja sobie mogę robić uniki cały czas tak naprawdę tutaj, tylko... No i kolejny unik. No tak, i teraz nawet unik nam nie pomógł. No. Dobra. Co ja się tam będę... Koniec. Tylko mnie zastanawia, po co ta gra mi każe chwycić ją, skoro nic się z tym nie dzieje. Chyba że ja mam ją tym drugim chwytem złapać. Zaraz zobaczymy. Następnym razem wezmę ten chwyt z wyskoku taki. I od czego zależy, kie- kiedy się to włącza. Może nie tyle rage quit, ale taki rage recording stop właśnie nastąpił. Po prostu stwierdziłem, że muszę <laughs> nieco zmienić zamysł mojej gry. Odszedłem na, na chwilę od tego etapu. No i wróciłem i to możecie teraz zobaczyć. Dobra. Pokombinowałem trochę, nie widziałem żadnego efektu, po czym sprawdziłem sterowanie, bo już nie wytrzymywałem, o co chodzi z tym klawiszem. I to jest klawisz odpowiedzialny za unik, czyli e, wychodzi na to, że strategia jest taka, że po prostu e, trzeba ją bić i nie, nie ma żadnych tutaj uber ataków, które za, zabiorą jej całe życie naraz.
Mówi się trudno, będzie ciężej, ale nie wszystko może być lekkie także. O, o, nie, jednak mi nie wyszło chyba nic. O, dobra, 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 z- zaczynam się rozkręcać chyba. Ale coś nawet jak mam, jak uniki robię, to udaje mi się oberwać. Jak, jak widzicie, jestem zdolny. O, no teraz nie powinna mnie zaatakować. O, dobra. To, to właśnie oznaczało, że mamy po prostu zrobić unik. No, ciach. No kurcz, ale ona jakoś tak, mimo tego, że mówię, ja robię od tego unik, to jej się udaje mnie zaatakować. Ciach. I widzicie, o, a teraz nie oberwaliśmy, okej. Ale ona obrywa. I tak ma być. Tak ma ta walka wyglądać. No spójrzcie. Cztery hit combo. <laughs> Rozkręcam się. Wcześniej było trzy. Au. Nie, pięknie, Shanki unik. Pierwsza klasa. No. I tak ma być. Jedna trzecia zleciała. No, ciach. Au. No, to nie, nie do końca tak, tak być miało, ale oby ona tylko nie zrobiła się na koniec walki jeszcze mocniejsza, to myślę, że jakoś dam radę. No, nie w tą stronę, Shanki. Biją, a nie powietrze za nią. Ciach. Pięknie sparowany atak i błyskawiczna kontra. Kombinacja trzech ciosów. Ciach. Ciach, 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 ciach. Tam nie podchodzimy do buteleczki, żeby jej za szybko nie wypić, bo może nam być jeszcze potrzebna. Ała, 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 ała. Teraz... No i właśnie tak chyba mieliśmy tego unikać. Au, nie przytrzymałem klawisza. Dobra, teraz sobie podskoczmy do flaszeczki, bo ona i tak nam nie przywróci więcej niż może, więc zróbmy to teraz. O, tak w ogóle widzę, że życia Cassandra ma coraz mniej. Cieszy mnie to niezmiernie. Ciach, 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 ciach. Już pasek zdrowia przybiera pomarańczowy odcień. Już nam idzie coraz sprawniej. <laughs> Powiedzmy. Damy radę.
Powiem wam, że czuję się zdecydowanie lepiej niż w pierwszych sekundach walki. O kurczę. Ależ, ależ mi to wyszło. Nie wiem, czy to było zamierzone, czy to coś takiego. Znaczy, przeze mnie to nie było zamierzone na pewno, ale czy tak można przez cały czas było robić, czy to pod koniec walki coś takiego się włączy automatycznie. Pewnie mi po prostu nie wychodziło takie coś. Trudno. Szatkujemy, szatkujemy. I dostrzelić ją jeszcze. Ła. Sia, sia, sia. Cóż za pie- piękne bloki w jej wykonaniu, ale myślę, że na niewiele jej się one teraz zdadzą, bo my już finiszujemy. No zobaczcie, już nie widać jej paska zdrowia. Tak, dostrzeliliśmy ją. O, pie- pięknie zachowanie moje się zgrało z tą cutscenką na koniec. Shank zwyciężył. W tym odcinku to tyle. Jeśli chcecie, możecie zostawić pod tym filmem jakiś komentarz. Jeśli film wam się spodobał, możecie ocenić go łapką w górę. Natomiast jeśli chcecie być na bieżąco informowani o filmach, które wrzucam, możecie mój kanał zasubskrybować. Dzięki za oglądanie. Hej, hej, do usłyszenia. Cześć.